Hej, witam serdecznie. Dzisiaj specjalny odcinek z dedykacją dla Ani Oleksów, bo akurat te wszystkie zdrapeczki są właśnie od niej. Yy, Ania nam tutaj kupiła zdrapeczki trzy po pięć złotych i mamy trzy po dziesięć złotych. Ja już troszeczkę nadrapałam ekstra linię, a na deser będą mega linie za dwadzieścia złotych. Także zostawcie łapeczkę, serduszka dla Ani, a ja już Was zapraszam na draping. Zacznę może od tych maluchów po pięć złotych, neonowe siedem dwa razy. I na pierwszy ogień leci zdrapka z numerem dwadzieścia. Szukamy siódemeczek albo gwiazdki. Mamy osiem, sześć, cztery, dwa, dziewięć, trójeczkę, piąteczkę i szósteczkę, ósemeczkę, a na koniec dwójeczkę. No niestety ta zdrapa jest pusta. Bierzemy drugie neonowe z numerkiem dwadzieścia trzy, osiem, cztery, pięć, znowu osiem, dwa, pięć, dziewięć. Niestety nie ma siódemki. Trójka, dziewiątka i trójka. I takie pytanie do Was, czy mieliście w tej zdrapce jedynkę? Bo ja jeszcze nie. <laughs> To taka ciekawostka. I mamy przypływ kasy z numerem dwadzieścia pięć za pięć złotych. Najnowsza zdrapeczka. Może tu coś będzie. Jakaś wygrana. Trzynastkę szukamy, czwórkę, dziewiątkę i osiemnaście. Mamy osiem, dwadzieścia dwa, cztery. Mamy wygraną! Zobaczcie, mamy pięć złotych. Pierwsza wygrana na naszym drapingu. dwanaście obok, szesnaście nie mamy. Tu mamy dwójkę, dwadzieścia sześć, dziewięć, druga wygrana i znowu piątal, czyli na tej zdrapce już jest dziesięć złotych. Brawo, brawo! I dwadzieścia pięć nie ma. Ale mamy dwie wygrane na jednej zdrapce, co nam daje już dziesięć złotych. A teraz perły, rubiny. Czy będzie pierścionek? A może naszyjnik? Zdrapka z numerem dziewiętnastym za dziesięć złotych. I szukamy. dwadzieścia trzy, dwanaście, dwadzieścia cztery, szesnaście i trzydzieści dziewięć.
trzydzieści jeden nie ma. trzydzieści osiem blisko. dwadzieścia dziewięć nie ma. czternaście nie ma. I jedenaście brak. trzynaście blisko. dziewiętnaście nie ma. dwadzieścia sześć nie ma. trzydzieści cztery nie ma. trzydzieści siedem nie. trzydzieści sześć nie mamy. dwadzieścia osiem, trzydzieści trzy, dwadzieścia siedem mm, i trzydzieści dwa. U, ostatnia, ostatnia. osiemnaście nie ma. dwadzieścia jeden brak. dwadzieścia dwa. A nam potrzeba dwadzieścia trzy. siedemnaście również obok. Ostatnia to piętnaście. Niestety, zdrapeczka pusta, perły, rubiny. Przechodzimy teraz do linii. Zaczniemy może od ekstra linii po dziesięć złotych, a na koniec zostawimy sobie mega linię. I mamy tak, z numerem cztery. Cztery symbole zostawiłam jeszcze niezdrapane. Nie było żadnej tutaj linii, więc odsłońmy kolejny symbol. Gwiazdka. Mamy tutaj gwiazdkę. I tutaj gwiazdkę mamy. To by było na tyle, więc odsłaniam kolejny. Balony. Baloników nie ma. Przedostatni symbol. Tęcza. Mamy, mamy tęczę. Hmm, niestety. I ostatni symbol to czapka. I może od dołu zaczniemy, bo widzę tu dużo czapek. Ale nam nie utworzyły te czapki żadnej linii. Tu też czapka, dużo czapek. A na górze brak. No to musimy sprawdzić po kontrolnych. D, P i H, czyli pusta zdrapka z numerem czwartym. A kolejne ekstra linie z numerkiem dwadzieścia cztery, też czwóreczkę mają. I tu również nie mamy żadnej linii utworzonej, cztery symbole do końca zdrapki. Gwiazdka, też gwiazdkę mamy, ale nie mamy na zdrapce gwiazdki. No to może kości. A widzę, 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 mamy kości.
Mamy kości, tak jest. I jeszcze raz. I na samym dole. No, to jeszcze słoneczko i będzie linia. Sprawdźmy przedostatni symbol. Popcorn. Niestety słoneczka nie dali. Popcornu również nie ma. Więc ostatni symbol przed nami. Piłka. O, może coś będzie. Tu jest piłka. Było blisko. Tu też jest piłka. No ale te rolki niestety nas blokują. I co? Piłeczka jest tutaj. Hmm, niestety nie mamy linii. Sprawdźmy po kontrolnych. C I J. C I H. <laughs> Niestety, no to teraz zapraszam na deserek mega linię za dwadzieścia złotych. Może zaczniemy od bonusu, a zdrapka ma numer siedem. Także zostawiamy serduszka dla Ani. W podziękowaniu ja również zostawię komentarz, łapeczki i zapraszam do subskrybowania naszego kanału, na którym pojawiają się drapingi i nie tylko. Także będzie co oglądać, zapraszamy. A w bonusie co mamy? Dolara? Perełkę za sto złotych. Hmm. Dobrze, teraz mamy tylko dwa symbole do odsłonięcia jeszcze. Linii nie ma żadnej. Także zbliżamy się do końca. Monety. No widzę, są monety, ale nie ma linii. Monetka, monetka. Tu również. Mhm. Fajnie się drapało. Dziękujemy Ani za zdrapeczki. Mamy fajny draping i czy będzie na końcu jeszcze jakaś wygrana? Przekonajmy się. Korona. Korona. Tu też korona. Na górze nie ma, więc chyba ta zdrapka jest pusta. D M L. Niestety, szkoda, dwadzieścia złotych poszło do śmietnika, ale mamy przypływ kasy, czyli dziesięć złotych na naszym drapingu wygrane. Także na pewno wymienimy tą zdrapeczkę na dwie jakieś po pięć złotych. Może właśnie te szczęśliwe. Bardzo fajna zdrapeczka, polecam każdemu. Taka letnia, ale bardzo dużo wygranych jest. Także zostawiamy łapeczki, subskrypcje, serduszka dla Ani. Pozdrawiam Was wszystkich gorąco. Do zobaczenia. Cześć!